Seria SimCity od zarania dziejów elektronicznej rozrywki była szczytowym osiągnięciem w dziedzinie city builderów. Nowatorskie pomysły, bardzo dobrze skonstruowana mechanika zarządzania miastem i przystępna rozgrywka sprawiały, że seria ta zdobyła legiony sympatyków. Jednak wraz z ostatnią odsłoną coś się zaczęło psuć. Wymóg bycia online, małe mapy i zapchane serwery to tylko kilka z wielu bolączek ostatniej edycji miasta Simów. E A w odpowiedzi na zarzuty społeczności odpowiadało: nie da się. Jednak tam, gdzie elektronicy nie mogą, tam paradox poślą. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś powiem wam parę słów o wydanym wyłącznie na pecety Cities Skylines. Od razu odpowiem na nurtujące wielu pytanie. Gra nie ma nic wspólnego z bardzo średnim Cities X X L. Skylines zostało stworzone przez Colossal Order, czyli twórców Cities in Motion. Stąd ten niefortunny przedrostek nasuwający skojarzenia z dosyć marną serią. Zasadniczo twórcy oddają do naszej dyspozycji klasycznego city buildera. Otrzymujemy posadę burmistrza, kawałek ziemi i trochę kasy na początek i naszym zadaniem jest stworzenie w pełni funkcjonującej, prężnie rozwijającej się metropolii. Musimy dbać o każdy aspekt funkcjonowania naszej mieściny. Wyznaczamy drogi, sieci wodociągowe i elektryczne, dbamy o wywóz śmieci, ochronę przeciwpożarową, służbę zdrowia i wydajemy pozwolenia na budowę z pomocą narzędzia do wyznaczania stref mieszkalnych, handlowych i przemysłowych. Brzmi jak zrzynka z SimCity? Nic dziwnego, bo faktycznie tak jest. Nawet kolory stref pozostały takie same jak w tworze studia Maxis. Jest tylko jedna malutka, ale bardzo istotna różnica. W Cities Skylines wszystko działa. Nie mamy tu wymogu przebywania cały czas online, przez co nie musimy się użerać z niefunkcjonującymi serwerami. Do tego największy chyba problem Simów, czyli zbyt małe mapy, również został tu zniwelowany. Owszem, również zaczynamy na małej przestrzeni o wymiarach dwa na dwa kilometry, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby wraz z rozwojem naszego miasta dokupić sąsiednią działkę. I jak to się nie da, skoro można? Poza tym gra ma wszystkie cechy dobrej strategii ekonomicznej i momentami zdarzało mi się zapomnieć, że nie gram w SimCity, ale konkurencyjny tytuł. Jednak w tej beczce miodu jest też kilka łyżek dziegciu psujących smak całości. Przede wszystkim interfejs jest mało intuicyjny i zdarza się, że jest średnio czytelny. Jest to rzecz, do której należy się przyzwyczaić, ale łapiąc za tytuł niezwykle inspirowany serią Maxisów, spodziewałem się większej przystępności. Do tego system wyznaczania stref kuleje. Teoretycznie przypięcie przestrzeni, którą możemy zabudować do dróg, jest ok, jednak bardzo często gra się gubi i wyznacza nam pojedyncze kwadraty lub robi jakieś dziwne kombinacje kilku pól. Poza tym narzędzie rysowania dróg jest niedoskonałe i wymaga trochę łatania, bo bardzo lubi utrudniać nam precyzyjne wyznaczanie ścieżek w gęstwinie miejskich arterii. Głównie przez to, że wytyczana ścieżka przykleja się do już istniejących. Na deser dochodzą małe problemy z działaniem służb miejskich i bardzo dziwne zachowanie A I przy odnajdywaniu ścieżek.
Niby łatka coś tam poprawiła, ale nadal zdarza się, że na niemal pustej, wielopasmowej drodze tworzy się korek. Mimo wszystko w tytuł gra się całkiem przyjemnie i jednocześnie widać perspektywy rozwoju dzięki otwarciu na mody i współpracy z warsztatem Steama. Już teraz ilość dodatkowej treści stworzonej przez fanów jest zatrważająco duża, a przecież premiera miała miejsce niedawno. Twórcy dokładają do tego swoich kilka groszy, cały czas łatając niedoskonałości. I to tyle, jeśli chodzi o Cities Skylines. Tak naprawdę otrzymaliśmy bezczelną kopię SimCity, jednak pozbawioną wszelkich jego słabości. I tym razem zakończę pytaniem pod rozwagę. Jak to się nie da, skoro się dało E A? Cześć!